Prowadzisz swoją firmę ZZP w Holandii i chcesz pracować dla największych holenderskich wykonawców za najlepsze stawki na rynku, to posłuchaj tego. Ostatnio miałem rozmowę z naszym klientem, który zadzwonił do nas, aby wykonać stronę internetową, logo i adres firmowy dla swojej firmy. Opowiedział, że był w holenderskiej firmie i chciał wynająć, wypożyczyć naciskarkę potrzebną na budowę. Miła pani w recepcji poprosiła go, aby wypełnił wszystkie dane dotyczące firmy. Po czym wzięła formularz i wyszła. Wróciła za kilka minut, oznajmiając, że nie podejmują współpracy z firmami, które używają adresu mailowego o rozszerzeniu Gmail. Nasz klient zaczął tłumaczyć, że właśnie jest w trakcie robienia strony internetowej, loga i firmowego adresu e-mail. Po długich negocjacjach pani zgodziła się obsłużyć naszego klienta pod jednym warunkiem. Zamiast kaucji w wysokości 500 euro musiał zapłacić 1000 euro. O czym to świadczy? Czy nasz klient chciał oszukać tą firmę? Absolutnie nie. Brak profesjonalnego wizerunku powoduje brak zaufania. Jeżeli chcesz, aby najwięksi holenderscy wykonawcy mieli do Ciebie zaufanie i podejmowali z Tobą współpracę, to już dziś zadbaj o profesjonalny wizerunek Twojej firmy w internecie. Stworzymy dla Ciebie wszystko, co jest potrzebne, abyś działał zgodnie z prawem i pracował za najwyższe stawki na rynku. Wykonamy dla Ciebie profesjonalną stronę internetową, zrobimy oryginalne logo, stworzymy profesjonalny adres mailowy i zadbamy o Twój profil na LinkedIn. Już teraz wejdź na naszą stronę, wybierz najlepszy pakiet dla swojej firmy i zacznij działać zgodnie z prawem za największe stawki na rynku.